Znajdujemy się w Ośrodku Edukacji Przyrodniczej w Chalinie. Ośrodek ten położony jest w Sierakowskim Parku Krajobrazowym i stanowi wspaniałe miejsce, w którym każdy może podziwiać piękno okolicznej przyrody. Ośrodek ten znajduje się około siedemdziesięciu kilometrów od Poznania na terenie Krainy Stu Jezior w powiecie międzychodzkim. W ośrodku odbywają się liczne warsztaty, konferencje, spotkania czy kursy. Jest to doskonałe miejsce na wycieczki, na przykład po specjalnie przygotowanych ścieżkach dydaktycznych lub po prostu na odpoczynek na łonie natury. Od kilku lat w tej właśnie okolicy znajduje się również tak zwana Ostoja Ciemnego Nieba. Jest to specjalna strefa, w której podjęte zostały działania w celu ochrony nocnego nieba przed nadmiernym zaświetleniem przez sztuczne źródła światła, takie jak na przykład lampy uliczne. Dzięki temu można tu podziwiać naturalne piękno kosmosu. Doskonale widać drogę mleczną i inne słabo świecące obiekty astronomiczne, które nie są widoczne z obszarów silnie zaświetlonych, takich jak Poznań i jego najbliższe okolice. Z tej właśnie przyczyny w Ośrodku Edukacji Przyrodniczej w Chalinie zbudowany został w ostatnich latach nowy zespół teleskopów astronomicznych o akronimie P S T trzy. Budowa ta została sfinansowana przez Ministerstwo Nauki w celu poszerzenia krajowych możliwości w dziedzinie badań astronomicznych. Teleskopy te należą do Obserwatorium Astronomicznego Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu i są zdalnie sterowane z Poznania poprzez łącze internetowe. Za dnia zespół pięciu teleskopów schowany jest przed niekorzystnymi warunkami pogodowymi wewnątrz specjalnie do tego celu skonstruowanych kopuł astronomicznych firmy Scope Dome. Gdy zajdzie słońce i zrobi się dostatecznie ciemno, kopuły te są zdalnie otwierane, aby umożliwić spojrzenie za pomocą teleskopów w dowolny rejon na niebie. Kopuły te są dość rzadko spotykanego typu tak zwanej muszli, czasami nazywane są z angielskiego clamshell. Górna część tych kopuł potrafi się w pełni otworzyć i dzięki temu nie zasłania żadnego fragmentu sfery niebieskiej, a dodatkowo nie ogranicza ruchu znajdujących się w nich teleskopów.
Największym teleskopem w obserwatorium jest C D K siedemset firmy PlaneWave. Jest to teleskop astronomiczny, soczewkowo zwierciadlany, o średnicy głównego lustra wynoszącej siedemdziesiąt centymetrów. To aktualnie jeden z największych teleskopów astronomicznych w kraju. Jest też całkowicie skomputeryzowany, zdalnie sterowany oraz wyposażony w bardzo czułą kamerę cyfrową, zdolną rejestrować nawet bardzo słabo świecące źródła światła, od niewielkich do bardzo odległych obiektów w kosmosie. Teleskop ten jest wyposażony w specjalne, również zdalnie sterowane zamknięcie, mające chronić najważniejszy element teleskopu, jego siedemdziesięciocentymetrowej średnicy, wklęsłe lustro główne. To ono właśnie zbiera światło wędrujące do nas z przestrzeni kosmicznej. Dzięki temu, że teleskop ma powierzchnię zbierającą światło ponad dziesięć tysięcy razy większą niż źrenica ludzkiego oka oraz jest wyposażony w kamerę zdolną dostrzegać obiekty, które dla ludzkiego wzroku są zbyt słabe. Możemy za jego pomocą dostrzec na przykład kulkę o średnicy kilku centymetrów z odległości wielu tysięcy kilometrów od nas. Teleskop ten jest na tyle duży, że ledwo co mieści się w swojej kopule. Pozostałe teleskopy są zdecydowanie mniejsze, więc można było je ustawić po dwa w jednej kopule. Są to teleskopy o średnicy około trzydziestu centymetrów, ale mogące poruszać się szybciej niż główny teleskop. Prędkość obrotu tych mniejszych teleskopów wynosi nawet sto stopni na sekundę. Oznacza to, że możemy w zaledwie kilka sekund wycelować w dowolny obiekt na niebie, co pozwala znacznie efektywniej wykorzystać czas obserwacji w nocy. Duża prędkość jest również niezbędna z innej przyczyny. Teleskopy P S T trzy w Chalinie mają bowiem obserwować jedne z najszybciej poruszających się na niebie obiektów znanych astronomii – sztuczne satelity Ziemi. Najszybsze z nich pojawiają się na niebie na zaledwie kilka minut, a niekiedy jedynie kilkadziesiąt sekund. Dlatego niezbędne jest zamocowanie teleskopów na ultraszybkich montażach, zdolnych wycelować je i potem skutecznie śledzić nawet najszybsze satelity na orbicie wokółziemskiej.
Przykładem obserwacji sztucznego satelity Ziemi z teleskopu P S T trzy jest nagranie przelotu Międzynarodowej Stacji Kosmicznej wykonane w lipcu tego roku. Widać na nim w przyspieszonym tempie cały około sześciominutowy przelot stacji nad Halinem. Początkowo stacja jest niewielką, niewyraźną kropką, gdyż znajduje się nisko nad horyzontem. Później, gdy stacja jest coraz bliżej i wyżej nad horyzontem, widać coraz więcej detali. Stacja wędruje też w polu widzenia teleskopu i nie znajduje się stale w centrum obrazu, gdyż jej orbita nie jest znana dostatecznie dokładnie oraz występują drobne opóźnienia w śledzeniu teleskopu. Po krótkim górowaniu stacja oddala się od nas ponownie, aż po chwili zachodzi i przestaje być widoczna. Zespół teleskopów P S T trzy posiada również szereg dodatkowych urządzeń wspomagających, takich jak astronomiczna stacja pogodowa, zdolna wykrywać przelatujące nad obserwatorium w Halinie chmury, specjalne kamery monitorujące nie tylko okolice teleskopów, ale również całe niebo, specjalnie dobrane komputery pozwalające sterować i analizować dane rejestrowane przez wszystkie teleskopy. Zespół teleskopów P S T trzy jest unikalnym na skalę europejską urządzeniem wyspecjalizowanym w jednym celu. Jest to wykrywanie i śledzenie obiektów znajdujących się w najbliższym otoczeniu Ziemi. Obecnie znamy ponad dwadzieścia tysięcy takich obiektów o rozmiarach co najmniej dziesięć centymetrów, które znajdują się na względnie stabilnych orbitach wokółziemskich. Część z nich to po prostu sztuczne satelity umieszczone tam przez ludzi, aby umożliwić łączność na dalekie dystanse. Inne to satelity niezbędne do nawigacji, takie jak G P S, GLONASS czy Galileo. Są też satelity odpowiedzialne za monitorowanie pogody czy fotografowanie powierzchni Ziemi. Większość to jednak tak zwane śmieci kosmiczne, czyli satelity już dawno niedziałające, górne człony rakiet nośnych, które zostały porzucone zaraz po wyniesieniu satelitów na orbitę, a także tysiące odłamków po eksplozjach i zderzeniach, które miały miejsce już po umieszczeniu satelitów na orbicie. Najsłynniejszą eksplozją na orbicie było jednak trochę coś innego. W styczniu dwa tysiące siódmego roku Chiny przeprowadziły najbardziej spektakularny test rakiety antysatelitarnej, w której zniszczyły własnego, niedziałającego już satelitę Fengyun.
Satelita ten został doszczętnie zniszczony, ale to wcale nie oznacza, że spadł na Ziemię. Został jedynie rozbity na tysiące kawałków. Ponad trzy tysiące odłamków było wykrytych przez systemy radarowe U S A. I większość tych kawałków nadal krąży wokół Ziemi i będzie krążyć jeszcze przez wiele kolejnych lat. Zdarzają się również przypadki samozapłonu resztek paliwa lub eksplozje baterii pokładowych, które doprowadzają do rozczłonkowania sprawnego albo już niedziałającego satelity na orbicie. Przykładem może być rozpad obserwowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku przez Obserwatorium Astronomiczne U A M za pomocą zdalnie sterowanego teleskopu R B T w Arizonie. Na wykonanym przez Poznańskie Obserwatorium nagraniu widać górny człon amerykańskiej rakiety Atlas pięć Centaur. W jego otoczeniu widać kilka znacznie mniejszych i słabiej świecących odłamków. Wszystkie obiekty dość intensywnie mrugają, czyli szybko zmieniają swoją jasność. Świadczy to o tym, że zarówno główny element, jak i pozostałe odłamki dość szybko rotują. Jest to typowy skutek eksplozji na pojeździe kosmicznym. W tym konkretnym przypadku łącznie naliczono kilkadziesiąt odłamków i one również będą jeszcze przez co najmniej setki lat zaśmiecały okolice Ziemi. Mimo że przestrzeń kosmiczna wokół Ziemi jest ogromna, to już obecnie istnieje realne, choć na szczęście jeszcze niewielkie ryzyko zupełnie przypadkowej kolizji działających satelitów z tysiącami śmieci kosmicznych. W tym właśnie celu rozwijane są na całym świecie systemy śledzenia i monitorowania sztucznych satelitów Ziemi. Teleskopy Poznańskiego Obserwatorium P S T trzy w, A-, w Chalinie włączają się w starania o przestrzeń kosmiczną bezpieczną dla satelitów i misji załogowych. W tym celu potrzebny jest przede wszystkim monitoring, gdyż orbity satelitów i śmieci kosmicznych cały czas się zmieniają. A robią to w sposób nie tylko niekontrolowany, ale i trudny do przewidzenia. Dopiero posiadając aktualne dane o trajektoriach dziesiątków tysięcy obiektów, można sprawdzić, czy w najbliższych dniach nie zapowiada się jakaś kolizja pomiędzy którymś z nich. Jeśli potencjalna kolizja okaże się wysoko prawdopodobna i będzie dotyczyć sprawnego satelity, można wówczas spróbować wykonać manewr orbitalny, aby zniwelować niebezpieczeństwo kolizji. Oczywiście dotyczy to tylko dużych satelitów oraz takich, którym jeszcze nie skończyło się paliwo na pokładzie.
Obserwatorium Astronomiczne U A M w Poznaniu uczestniczy w licznych projektach Europejskiej Agencji Kosmicznej i Europejskiego Konsorcjum S S T, czyli organizacji zrzeszającej kraje działające na rzecz bezpieczeństwa lotów kosmicznych. Wspólnie z innymi polskimi instytucjami, takimi jak Polska Agencja Kosmiczna, Centrum Badań Kosmicznych, Centrum Astronomiczne imienia Mikołaja Kopernika, a także polskimi firmami prywatnymi, które również silnie organi-, angażują się w te projekty, takimi jak Six Roads, I T T I, Sybilla Technologies czy Cilium Engineering. Podjęliśmy wyzwanie zapewnienia nam wszystkim oraz przyszłym pokoleniom swobodnego dostępu do dobrodziejstw płynących z eksploatacji przestrzeni kosmicznej. Gdyby takich działań zaniechać, za kilkadziesiąt lat najpopularniejsze orbity mogą być coraz trudniejsze albo nawet niemożliwe do użycia, a kolejne generacje satelitów wymagać będą coraz bardziej zaawansowanych pancerzy, by przetrwać na przesadnie zaśmieconych orbitach choć kilka lat. Dzięki teleskopom umieszczonym w Chalinie prowadzone są jednak nie tylko obserwacje okolic Ziemi, ale również testy najnowszych technologii oraz opracowywane są algorytmy, które mają pomóc w jak najdokładniejszym i najwydajniejszym monitorowaniu działalności ludzkiej w kosmosie. Wyzwanie jest wielkie, bo każdej pogodnej nocy można zobaczyć za pomocą teleskopów nawet dziesięć tysięcy sztuk sztucznych satelitów na niebie. A ich liczba ciągle rośnie i to ostatnio coraz szybciej. Dlatego rośnie też potrzeba budowy coraz doskonalszych teleskopów satelitarnych. I to właśnie między innymi dzięki takim instrumentom jak P S T trzy w Chalinie Polska jest obecnie w czołówce krajów europejskich, które łączą swoje siły w tym wspólnym przedsięwzięciu.